No hejka, witam was w nowym materiale na tym kanale, ale w dniu dzisiejszym zupełnie z bombowymi informacjami.
Przychodzę.
Spytacie jakimi? Ale słuchajcie, moi kochani, ponieważ to właśnie w przyszłym miesiącu do gry zostanie dodany nowy, zupełnie piękny teren. Ale zanim oczywiście przejdziemy do tych naprawdę bombowych informacji, chcę bardzo serdecznie podziękować najnowszym 5 subskrybentom, którymi są Nastka, Nieczytelny, Małgorzata Kopiec, Bazukę oraz Ewa Grabowska. A jeżeli to właśnie ty chcesz pojawić się właśnie na tej liście i być informowanym właśnie o najnowszych informacjach ze świata Star Stable, to oczywiście możesz zostawić subskrypcję na tym kanale, będzie mi naprawdę bardzo milutko. No i możesz oczywiście zostawić łapeczkę w górę, również będzie mi bardzo milutko, a ja już dłużej nie przedłużam i bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania tych naprawdę bombowych informacji, które otrzymaliśmy wczoraj. Na początku, moi kochani, sprawdzimy sobie oczywiście, które tereny są aktualnie zablokowane i już ostatnim miejscem, czyli Przesmyk Diabła. I jak możecie się już domyślić, właśnie o niego chodzi. Na początku może przypomnijmy sobie w ogóle, o co chodzi z Przesmykiem Diabła i gdzie on się znajduje. Pierwszy raz właśnie z Przesmykiem Diabła spotykamy się w Starshine Legacy części czwartej, tej z Alex. I to właśnie tam jedziemy przez Przesmyk Diabła, aby ratować Jamesa. I tam naprawdę to miejsce wygląda bardzo przerażająco. Jest tam mnóstwo właśnie takich ostrych dróg, że można szybko spaść. Oprócz tego po uratowaniu Jamesa pojawiają się tam naprawdę bardzo dziwne macki, co wygląda, jakby było to po prostu pod władzą Garnoka. No przynajmniej ja tak uważam. W każdym bądź razie miejsce takie dosyć bardzo średnie i dosyć takie przerażające, jak w sumie cała jego nazwa. Przesmyk Diabła również jest w Stajni Marzeń, ale tam zbytnio nie odgrywa on żadnej ważnej roli, więc możemy właśnie pominąć tą oto grę, bo przechodzimy do Star Stable. Może przypomnijmy sobie również, na jakich zadaniach fabularnych ostatnio się skończyło. Pomijając oczywiście zadania z Anną, która magicznym sposobem wyszła z Przesmyku Diabła i pomagaliśmy jej oswoić konia. To było zupełnie dziwne. Ostatnie zadania fabularne skończyły się właśnie na tym, że Anna i właśnie inne osóbki zostały porwane do Przesmyku Diabła przez Wala. Oczywiście są to wiedźmy, które strzegą tej całej tajemnicy Przesmyku Diabła i to właśnie tam zostały porwane i jak będzie zaraz pokazane na spoilerach, wychodzi z tego, że będziemy je właśnie stamtąd ratowali, więc to naprawdę będzie coś bardzo niesamowitego. Okejka, i już będziemy właśnie oglądali. Dobra. SSO poinformowało nas, że właśnie główna historia, czyli fabuła, będzie kontynuowana w maju, czyli właśnie za miesiąc, więc po prostu superowo. Do tej pory nic nie zostało zmienione, nic się nie zmieniło właśnie w Przesmyku Diabła. Tak, Przesmyk może być zupełnie nowym obszarem, do którego uzyskamy dostęp poprzez portal i bibliotekę Fortu Maria, więc wow po prostu. Czyli to właśnie nasionko, które zasialiśmy, otworzy nam zupełnie superowy portal i wow, po prostu wow. Dobra, czytamy dalej. Możliwe, że właśnie robią jakieś zmiany, ale po prostu ich nie widać, dopóki nie zostanie ten teren właśnie odblokowany, więc tak naprawdę No, ciekawe, czy oni tutaj będą coś zmieniali, czy raczej nie. No to właśnie tutaj mówią, że troszczyliśmy się o to ziarenko i teraz pokazał się portal, więc superowo. Ale no właśnie. No dobra, portal jest gotowy, superowo, naprawdę. I właśnie przejście do przesmyku jest otwarte. A do pliku zostały dodane naprawdę interesujące pliki. Wiem, to zdanie kompletnie nie miało sensu, przepraszam. Czy wy to widzicie właśnie, moi kochani? Widzicie tutaj jeden taki jakby pliczek, więc tak, mamy tutaj takie sobie tam, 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 a później mamy coś takiego. Race, czyli wyścig, escape, opuścić, przesmyk, więc po prostu naprawdę wow, to są w ogóle potwierdzenie, że ten teren dojdzie i będziemy mogli do niego wejść i przez te całe lata był zamknięty, a aktualnie zostanie otwarty, przynajmniej właśnie na ten wyścig, no bo tutaj właśnie będziemy ratowali osóbki, które są tam i to będzie naprawdę wow. A więc te informacje właśnie potwierdzają, że przesmyk diabła już niebawem zawita do gry, a tak dokładnie to w maju, podczas gdy zostanie dodana główna fabuła rozgrywki. I to jest serio tak bardzo niesamowite, bo w końcu jakby będziemy mogli wejść do tego terenu. Mnie bardzo osobiście zastanawia, czy ten teren później będzie dostępny, czy po prostu odbędzie się tam wyścig i tak naprawdę nic poza tym jakby nie będziemy już potem mogli sobie do niego wejść. Szczerze nie wiem, jak oni to rozwiążą, ale wydaje mi się, że może to mieć naprawdę bardzo ciekawe podłoże zadaniowe, po prostu zadaniowe, będzie coś naprawdę niesamowitego. Też robienie zadań z tym nasionkiem też było bardzo ciekawe, bo tak naprawdę jedyne to było zadanie, żeby kliknąć zadanie tam, klikać na tą roślinkę i po prostu otworzył się portal w Forcie Maria, więc tak naprawdę już za miesiąc spodziewajmy się, że odblokujemy przesmyk diabła, bo tak naprawdę jest to w plikach, więc no nic po prostu nie może się wydarzyć, aby po prostu to się nie odbyło, bo zostało to już dodane do plików. Niestety nie widać żadnej zmiany w przesmyku diabła, to moim zdaniem jest troszeczkę dziwne, ale być może są właśnie one robione tak, abyśmy ich po prostu nie widzieli, a tak naprawdę pracują nad tym terenem. Albo po prostu ten teren zostanie taki jest i po prostu tak to będzie, ale to jest na serio bardzo, bardzo ciekawe, jak w ogóle będzie to wszystko wyglądało, jak ten wyścig będzie przebiegał. I właśnie na potrzebę tego filmu wydaje mi się, że postaramy sobie wejść właśnie do przesmyku diabła, żeby zobaczyć, czy ten teren troszeczkę się pozmieniał. O ile pamiętam, to dało się tam wejść bugiem, przynajmniej za tą bramę, żeby ona się otwarła. Ogólnie jak spadniemy sobie tam, to ona się otworzy, to jest mega dziwne, ale nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Więc dobra, wejdziemy sobie tam i zobaczymy, czy jakieś zmiany nastąpiły. Ostatni raz w Przesmyku Diabła byłem rok temu, więc no nie wiem, czy tam się coś pozmieniało, czy nie. Mam nadzieję, że sposób na skakanie tutaj będzie dalej działał, mam taką nadzieję. Dobra, działa, superowo. Więc tak, no nie widzę tutaj żadnej zmiany. Oczywiście blokada jest, czy coś tutaj bardziej widać niż było widać? Wydaje mi się, że nie i że nic się tutaj niestety nie zmieniło, a bardzo szkoda. Oczywiście no jest tutaj masa właśnie takich, będę wam teraz w ogóle film wam chyba wrzucę, jak prezentuje się Przesmyk Diabła. W każdym bądź razie jest to naprawdę miejsce bardzo mroczne, no są tam bardzo dziwne w ogóle skały, po których jeździmy, no mgła jest w całym terenie, tylko jak się wyjdzie na Brzeg skały to czasami właśnie można zobaczyć, że znika, więc to jest całkiem ciekawe. Były różne teorie właśnie co do niej, że może jest ono to jakimś, że to właśnie ona jakby odpowiada za bezpieczeństwo między Jarleyem, ale jak pamiętamy właśnie Gavin był bardzo wystraszony. Jak pamiętacie z zadań, bądź nie, właśnie każe nam sprawdzić, czy brama jest otwarta. Co robi, jak okazuje się, że nie jest? Jest naprawdę bardzo przestraszony i po prostu wydaje mi się, że mógł wiedzieć, o co tutaj chodzi, mógł wiedzieć o tych Wala i o tym wszystkim. Wydaje mi się, że to jest najprawdopodobniejsza teoria, dlatego tak bardzo wystraszył się, jak brama okazała się być otwarta. Więc serio jestem bardzo ciekawy, co zespół Star Stable zamierza, ale w każdym bądź razie, no, wygląda na to, że będzie to coś naprawdę bardzo, bardzo niesamowitego. Jestem oczywiście bardzo podjarany. Ciekawe ogólnie, jak będzie właśnie wyglądało ratowanie właśnie osób, które tam zostały. To będzie bardzo ciekawe. Czy będziemy właśnie jakoś pojedynkowali się z Walą? To będzie również bardzo ciekawe. No bo jak wiemy, te wiedźmy są bardzo, bardzo dziwne i od niby wieku właśnie mieszkają tutaj w Przesmyku, więc to w ogóle całe te zadania mogą być serio tak bardzo niesamowite. Mogą to być naprawdę jedne z najlepszych zadań fabularnych, o ile SSO tego nie zepsuje i będzie to przedstawione w fajny sposób. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym sądzicie, bo czekam właśnie tutaj na wasze teorie, jak waszym zdaniem może to wyglądać i jak będzie wyglądała ta fabuła, czy uda nam się uratować naszych, czy raczej nie. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Życzę wam oczywiście cudownej środy i cześć!